Dobry wieczór Państwu, Marcin Janowski z Bydgoszczy. Chciałem dzisiaj omówić taki podpunkt limity majątkowe. Proszę Państwa, w ogólnym tego słowa znaczeniu limity majątkowe tyczyłyby się przede wszystkim zwiększeniu bezpieczeństwa dobra publicznego i zwiększenia skuteczności antymonopolistycznej. W dokładnie najszerszym tego słowa znaczeniu, a więc co tu ma limit majątkowy do bezpieczeństwa dobra publicznego? A mianowicie, proszę Państwa, w skrócie mówiąc, jak ktoś, przykładowo, że chodzi, bo limity majątkowe by się dzieliły na trzy kategorie. Limi, limity majątkowe indywidualne, przedsiębiorcze i współdzielnościowe. Jeżeli chodzi o indywidualne, czyli jakaś prywatna posesja, posiadłość, <clears throat> nie mogłaby przekraczać jakiegoś obszaru powierzchni. Budynek nie mógłby przekraczać też jakiejś pola powierzchni, wielkości po prostu, jak i wielkości podpiwniczenia, jak i całości. Byłyby przewidziane te normy naprawdę na bardzo duże domy, ale nie na zamki, nie na jakieś pałace, nie na jakieś kompleksy, wręcz kościoły, gdzie by mogły być, nie wiadomo, jakieś potężne kompleksy podziemne, potężne kompleksy naziemne. Chodzi tu po prostu, proszę Państwa, głównie o bezpieczeństwo publiczne. We wszystkich tego typu prywatnych kompleksach można prowadzić różnego rodzaju jakieś nielegalne procedery, nielegalną produkcję, nielegalne jakieś, yy, może jakieś, nie wiem, jakąś pograniczącą na yy, prawach człowieka, yy, jakąś yy, wykorzystywanie innych ludzi do, do jakiegoś nierządu. Czyli nie mówię tu już o zwykłej prostytucji, tylko o jakichś tam właśnie, jakichś formach sadyzmu i tym podobne. Innymi słowy też jakieś spotkania, jakichś powiedzmy oligarchów z półświatka albo z jakiegoś właśnie y, takiego y, wrogów tego ustroju kolektywidualizmu, którzy by próbowali tam, no generalnie chodzi nawet po prostu o to, że jakby tam się spotykały w takich grubych, w takich dużych obiektach prywatnych jacyś mafiozi wprost, to dużo trudniej taki obiekt y, przeprowadzić prawidłowe oblężenie, żeby stamtąd y, tych ewentualnych y, magnatów czy tam jakichś przestępców wykurzyć, aniżeli z, mniejszej, z, mniej, z mniejszego budynku y, o mniejszej posiadłości. I głównie o tego typu bezpieczeństwo publiczne chodzi. Każda, każda taka, każdy taki wielki obiekt y, stwarza po prostu zwyczajnie, technicznie już potencjalne niebezpieczeństwo publiczne. Pod kątem tego, że może być właśnie wykorzystany przeciwko jakimś tam strukturom publicznym i w związku z tym dokładnie by były te technicznie określone normy, do jakiej, do jakich gabarytów może być, tylko i wyłącznie z przyczyn bezpieczeństwa publicznego. To jest szerzej tam opisane w odnośnikach, zapraszam. Limit przedsiębiorstwa. Tu chodzi tylko i wyłącznie o aspekty antymonopolistyczne, tak żeby po prostu przedsiębiorstwo po osiągnięciu jakiejś określonej wielkości nie mogło się dalej w nieskończoność rozrastać, tak żeby po prostu nie mogło zmonopolizować jakiegoś obszaru rynku, albo żeby nie mogło się łączyć z innymi przedsiębiorstwami w jakiś gigantyczny kartel, co by było równoznaczne z jakimś gigantem przedsiębiorczym, które również by zmonopolizowało jakiś duży obszar rynku i w związku z tym zablokowałoby konkurencję. Tu chodzi głównie właśnie o, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, to głównie o aspekt antymonopolistyczny, tak żeby wszyscy mieli porównywalne szanse, więc każde przedsiębiorstwo, które już by doszło do jakichś naprawdę sporych rozmiarów, to jeszcze też by były rozgraniczenia, bo inaczej by był traktowany przemysł ciężki, inaczej przemysł lekki, inaczej jakiś, jakaś elektronika i tak dalej, i tak dalej. To wszystko byłoby też matematycznie sprecyzowane, że przykładowo zakłady prywatne, które by produkowały jakieś silniki okrętowe, czy tam inne zakłady, jakieś prywatne stocznie, czy tam prywatne jakieś tam zakłady, które by produkowały wagony kolejowe i tego typu wielkogabarytowe jakieś elementy, no to automatycznie z natury rzeczy, z natury rzeczy, żeby były rentowne, musiałyby być olbrzymie i, i, i musiałyby zatrudniać wiele ludzi i, i to by po prostu mieściło się w innych kryteriach, jakichś kryteriach makroprzemysłowych i tak dalej. To wszystko byłoby ściśle w katalogach sprecyzowane, branże, rodzaje branż, odgałęzienia od branż, czyli grube katalogi, we, w których każdy aspekt różnego rodzaju czynników by był w tabelach różnego rodzaju wzięty pod uwagę i sprecyzowany jakiś zakres, bo to też oczywiście się wszystko musi mieścić w jakichś też dość dużych tolerancjach, żeby nie było aż takiego, że oj, tutaj jeszcze tam troszkę dwa metry przekroczymy jakiejś hali i będziemy musieli ją zburzyć. Nie, no, zdrowy rozsądek przede wszystkim i nie chodzi o żadne takie idiotyzmy. Tu chodzi już o konkretnych monopolistów, czyli konkretne jakieś mocno przerośnięte firmy, a nie tam, że dwie dobudówki za dużo zrobi, czy trzy hale za dużo, czy tam jedną halę za dużo i będzie musiał pół fabryki zburzyć. Żadne takie bzdury, a więc główny aspekt to antymonopolizacja. Jeżeli opanowywuje zbyt duży obszar rynku i za dużo dystrybuuje towaru, tłamsząc konkurencję, wówczas się zajmują nim odpowiednie instytucje, które go muszą po prostu zablokować, wziąć pod kryteria tych limitów, no i wówczas tak to ma działać.
Szerzej jest to omówione oczywiście w odnośnikach, jeżeli chodzi o limity przedsiębiorcze. No i yy, spółdzielnościowe. Proszę Państwa, limity spółdzielnościowe, no to po prostu tak jak wspominałem, tam są te kwestie yy, dóbr publicznych, jakim są tam lasy, wody, jakieś yy, wybrzeże morskie, góry, czy wszelkiego rodzaju właśnie jakieś takie parki narodowe, krajobrazowe, żeby to wszystko nie podległo jakiejś prywatyzacji, żeby to wszystko nie znalazło się w prywatnych dłoniach, żeby to było pewne, żeby to było pewnikiem, że to się nie znajdzie w jakichś prywatnych dłoniach, to musi to podlegać właśnie jak gdyby takiej takiego powiedzmy sprywatyzowania, ale nie do końca spółdzielnościowego. W ogóle majątek spółdzielnościowy nie byłby takim jak majątek indywidualny, a nawet jako majątek przedsiębiorczy, bo z majątkiem indywidualnym i z majątkiem przedsiębiorczym, z moim prywatnym przedsiębiorstwem, czy z moim majątkiem prywatnym mogę zrobić, co mi się żywnie podoba. Mogę w każdej chwili to sprzedać i koniec. A majątku spółdzielnościowego nie mogę sprzedać, czyli nie mogę fizycznie, jeżeli tam na przykład jest to część lasu, no to nie mogę tych drzew wykarczować. Ja mam tylko z tytułu tego majątku coroczne jakieś dywidendy, mam jakiś zakres obowiązków y, związany z tym posiadaniem tego majątku, czyli jakiś nadzór, jakieś ewentualne tam y, udzielanie się w porządkach, albo ewentualnie finansowe zapewnianie tam jakiejś ekipy do, do robienia jakichś tam porządków i tym podobnych jakichś tam, ale to były drobne obowiązki. To nie byłoby tam jakiś tam etatu jakiegoś kolejnego, to by były naprawdę drobne obowiązki, bardziej by się to wszystko opierało głównie na samym faktu posiadaniu jakiegoś obszaru i, ben, i na samym fakcie bycia jakimś spółdzielcą, a nie, a nie, na, a nie tutaj na jakimś wielki, na jakichś wielkich herezjach, żeby po pracy, czy może po, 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 po zajmowaniu się własną firmą człowiek jeszcze jechał na noc do lasu, żeby tam, nie wiem, grabić liście, czy coś takiego. Żadnych takich bzdur, proszę Państwa, żadnych takich jakichś tam idiotyzmów. Zawsze przede wszystkim, jak powtarzam, zdrowy rozsądek, zdrowy rozsądek przede wszystkim. I, i po prostu głównie chodzi tu o możliwość, yy, o to, żeby zablokować yy, możliwość wyprzedaży takiego dobra publicznego gdzieś właśnie w jakieś indywidualne ręce. Owszem, dodatkowo będąc tym spółdzielcą miałbym wpływ na, na ewentualnie jakieś tam zmiany w krajobrazach, na jakieś tam planowanie tej gospodarki leśnej, wodnej, czy każdej innej tej takiej właśnie w tego typu infrastrukturze. Generalnie zapraszam też do odnośnika majątek spółdzielnościowy, jak można nabywać, jak można pozyskiwać, jak można odsprzedawać. W każdym razie limit majątku spółdzielnościowy, w skrócie chodzi tutaj o to, że nie mógłbym posiadać też jakiejś gigantycznej powierzchni parceli, które bym sukcesywnie odkupywał od sąsiadów, ponieważ też bym stwarzał koniec końcem zbyt duże zagrożenie, że potem jakoś będę coś na tej powierzchni tam kombinował. Zapraszam, tam jest w odnośniku to szczegółowiej wyjaśnione. Proszę Państwa, no ogólnie te trzy limity, jak już panu, Państwu powiedziałem, indywidualny, przedsiębiorczy i spółdzielnościowy są w odnośnikach. Opinie, sugestie na mailika proszę kierować. Zapraszam do tych trzech filmików, które szerzej każdy aspekt omawiają. Za poświęcony czas i uwagę bardzo dziękuję. Zapraszam do ogólnie kolejnych wszystkich filmów dotyczących całokształtu tego ustroju, jakim jest kolektywidualizm. Dziękuję Państwu.